Siema, witam wszystkich. Dzisiaj posadzimy właśnie te oto cytrusy. Są to dwa kunkwaty. Odmiana Fortunella japonica to jest to prawdopodobnie. I Fortunella margarita to jest to. Jest tutaj także kalamondyna, czyli Citrus mitis, z tego co dobrze pamiętam. I jest jeszcze jedna odmiana, ale nie pamiętam teraz nazwy. To jest mieszanka dwóch cytrusów. Podam Wam w opisie tą nazwę tego cytrusa. On ma pomarszczoną skórkę, wygląda jak kalamondyna. Ma owoc żółtawy z pomaraszczoną skórką. Więc zaczynamy sadzić. Sadzenie będzie się odbywało w tym miejscu, po prostu w tym placu, gdzie były w tamtym roku cytrusy. Teraz postanowiłem te cztery najmniejsze moje cytrusy posadzić. Właśnie dlatego, żeby miały luźniej, nie? One są nieduże, tutaj im wystarczy tego miejsca. A na duże cytrusy mam całkowicie inny plan. Zobaczycie w przyszłych filmach. Więc do dzieła. Na razie odstawię je. Te cudeńka mniejsze. I tak, tutaj wsadzimy sobie fortunellę większą. Ja to rękami kopię, bo nie ma co świrować. Aż. Hopla, dołek wykopany. Fortunella kopana z gruntu. System korzeniowy ekstra duży. Suchutko miała, no bo była zakopana w szklarni w gruncie. Teraz tak po prostu ją umieszczę w ten sposób, tym do przodu, bo tutaj ta część korony mi się w zimę spaliła. Podłączyłem suszarkę do włosów w tym miejscu, żeby był ciepły taki pęd powietrza. Po prostu suszarka się zaczęła palić. Dobrze, że tylko się zapaliła suszarka i ugasiła sama z siebie, bo tak by nie było za ciekawie. Ty otrzymywałeś na ogrzewania szklarni.
I już wiem na przyszłość, że więcej suszarką grzał nie będę. A jak nie, to nad na pewno jakimś naczyniem metalowym, żeby to... Znaczy tam był właśnie garnek metalowy pod spodem. Że ona wpadła, zaczęła się topić, spadła i spaliła się wszystko to w tym naczyniu, w tym garnku metalowym. Bo jakby tam nie było garnka, to by było nie za ciekawie. Od razu podleję. Ona miała ekstra sucho, więc podleję tak dość obficie, bo jeszcze nie była podlewana w tym roku. Tak trochę zliwiżana tylko wodą. Znaczy nie był, bo to jest kunkwat. Sorry. Więc tak dość obficie. Oczywiście cytrusom nie przeszkadza, gdy będą korzenie na wierzchu wystawały spoza gruntu, więc nie ma co się tym przejmować. Cytrusom to w ogóle nie przeszkadza. One te korzenie, które są pod ziemią, im wystarczy do pobierania składników odżywczych. Ja oczywiście to przysypię ziemią, bo zrobię taki kopczyk, ale ogólnie nie ma co się przejmować, gdy cytrusy są powyżej gruntu. Zrobimy coś takiego, woda sobie bardziej wpłynie. Pieniek jest dość gruby. Tutaj właśnie dzika cytryna mi się zaczęła pojawiać, bo to widzę naszczepione było na jakiejś dzikiej cytrynie. Więc tutaj widzę, pieniek jest dość gruby, ma ze 3 cm średnicy. Dobrze, trzeba zamulić. Wystarczająco zamulona. Znaczy zamulony, bo to kunkwat. Tylko właśnie nie pamiętam, czy Citrus mitis to jest kunkwat, czy kalamondyna. Napiszę w opisie, już nie pamiętam. Mi się zawsze myliło. Jedno to jest na pewno Citrus mitis, a drugie to jest Citrus Fortunella margarita, jakoś tak. A któro dokładnie, któro to nie wiem. Jest jeszcze właśnie na pewno odmiana kunkwata japonica. O bardziej okrągłych owocach. Z tego co dobrze wiem. Z tego co się tak mi wydaje właśnie, to jakoś tak to leciało.
Dobra. W miarę prosto? Prosto. Kumkwacik pierwszy posadzony, teraz posadzę tutaj z tej strony. Co tu posadzić? Co jest wyższe? Chyba wychodzi na to, że drugi kumkwat jest wyższy. Więc tu na rogu. Zaraz tu południe jest. Dobra, tu na rogu posadzę drugiego kumkwata. Bo jego mam tak na wierzchu. O, to jest drugi kumkwat. Nie, sorry. Kurde, już mi się mylą te owoce. Nie, to nie drugi. To będzie tutaj posadzony ten cytrus taki właśnie miks. Nie pamiętam nazwy. Jego bym posadził może w ten sposób. Z tego względu, że chcę tutaj o to wyprowadzić jako pęd główny i żeby z tego wypuścić normalnie na dużą koronę, na taką wyższą. Mam nadzieję, że mi się to uda. Chciałem, żeby ten cytrus był trochę wyższy. Nie chciałbym takiego malucha. Więc tak posadzę go. A tutaj od razu wsadzę kumkwata i podleję oba naraz. <clears throat> Nawet widać resztki liści. O, cudo. Resztki liści, bo to było obsypane na zimę liśćmi. Żeby nie parowała ziemia, żeby się nie suszyła i nie składniki odżywcze nie się nie ulatniały, nie? Czekajcie, bo tu kolega jest taki jeden. Bardzo niepotrzebny. Piękna zdobycz. Kawał perzu, nie? Tu następny. Jeszcze jeden. Jeszcze się skubaniec urwał. Nic, będzie wypylanie latem. Dobra, tu wystarczy mu tyle. Też tak samo chcę wyprowadzić go, więc posadzę w tą stronę. O, żeby to szło do południa. Wyprowadzę je trochę wyżej, bo chciałem mieć wyżej te cytrusy. Nie lubię niskich cytrusów. Ja lubię, jak cytrus ma swoje rozmiary.
Więc spróbuję je wyprowadzić trochę do góry. Tu dam trochę właśnie o wstępu. Kolejny cudo. I ostatnią sadzonkę, jaką posadzimy, to będzie ten właśnie ta kalamondyna. Może tu. Dobra, w sumie koło mieczyka. Kalamondyna dużego nie potrzebuje otworu, bo jest trochę ze słabym korzeniem. Miała problemy zimą i przed zimą. W sumie w ogóle wszystkie zimowania miałem problemowe. Widzicie, korzonek jest bardzo mały, a i tak roślina jest dość spora i nadal rośnie, próbuje rosnąć, więc też ją posadzę w ten sposób, żeby ją w tą stronę prowadziło do słońca, na południe. I też zakopię trochę głębiej. Jak zwykle mnóstwo perza. Perza czy perzu? Nie wiem. Nie wiem, jak prawidłowo się mówi. No się mówi o perza. Za dzieciaka. No dobra. Podlewamy kalamondynkę. To jest na pewno kalamondyna, po liściach widać. Są bardziej okrągłe te listki. Kunkwaty mają wydłużone te liście. To jest od kumkwata. Tutaj widać, że to jest 100% kumkwat. Widzicie? Liść jest całkowicie podłużny. Kalamondyny jest półokrągły, tak samo to kumkwat jest podłużny. To jest na pewno ten zwykły kumkwat. Ale liście mają podobne do siebie, nie wiem, zobaczymy. A to jest ten miksik, nie? Już ma takie liście inne. Jeszcze dużo zależy od tego, gdzie był zimowany, jak był latem uprawiany i tak dalej. Wtedy cytrus jest albo się wyciąga, powiększa liście, gdy miał za mało słońca, za mało światła. Albo gdy stał na takim dość wiecznym miejscu o dużym nasłonecznieniu, to będzie miał znowu małe, krótkie listki. Już jestem z powrotem z wodą. Więc tak, tu jest jedna plakietka od tego kumkwata, więc ja tu sobie ją postawię, żebym mniej więcej wiedział, że to jest ten kumkwat. Moim zdaniem to jest dobra pora do sadzenia cytrusów. Mamy 30. Nie, co ja gadam.
3 marzec? Jakoś tak. 2, 3 marzec jest. 2, 3, 4 marzec. Już nie bardzo łapię ten, ale taki początek w marzec. Czerwiec. Początek czerwca. Moim zdaniem jest najlepszy do sadzenia cytrusów do gruntu. Jeżeli ktoś chce gruntować, wcześniej nie radzę. Szkoda cytrusów, bo one, jak ktoś się ma w szklarni, bądź w jakimś tam zimowym pomieszczeniu w piwnicy czy gdzieś, to one będą zatrzymają wzrost swój, a gdy będzie już cieplej, no to będą ruszać i żeby już nie podczas tego, jak już cytrus rusza, żeby go jeszcze raz nie zatrzymywać, więc lepiej go zimowo, znaczy no sadzić dopiero w czerwcu. No i dobra, dosypiemy tej ziemi tutaj troszkę. Łapy brudne, no ale to nic. I kalamondyna jeszcze to samo, obsypiemy ją dokładnie. Ona się może wyżej ukorzeni. Aby z podkładki puszczała korzeń, to będzie bardzo dobrze, żeby nie z pędu szczepionego. To są jednak cytrusy szczepione, to lepiej, żeby nie dziczały. Żeby jednak się utrzymywał ten szczepiony pęd głównie, żeby nie tracił swojej żywotności. Dobra. Jak to wygląda? Fajnie to wygląda. Wiaderko zabiorę. Troszkę przybliżymy. 4 cytrusy pierwsze posadzone do gruntu. Za nimi po prawej jest... <clears throat> Zaraz jeszcze przybliżę.
Po prawej tutaj mamy klementynkę. Klementynka też pójdzie do gruntu na 100%, tylko nie wiem jeszcze gdzie. Ładny, gruby pieniek. Ma z jakiś metr, 1,10 m wysokości. Ten kunkwat też na grubym pieńku. Kalamondyna. Z przodu ten miks kunkwata, już nie pamiętam właśnie nazwy, ale podam w opisie na pewno. Następny kunkwat. I tu z tyłu jest limonka. Nawet się jedna pokazała, owoc się pokazał jednej limonki. Ta limonka też pójdzie do gruntu razem z tą klementynką. Właśnie w inne miejsce. Zobaczycie później w innych filmach, gdzie to będzie, w którym miejscu sadzone. Więc tak to wygląda. Na razie to tamte cytrusy oczywiście są z tyłu w donicach. Ale to wszystko będzie posadzone do gruntu. Dobra, więc tyle na dzisiaj sadzenia. Cytrusy w gruncie, pierwsze. 4 sztuki. I subskrybujcie kanał. Dajcie łapki. Pytajcie, co chcecie w komentarzach. I do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.